Autorytet. Coś, co będziemy do końca życia pamiętać, grając w Baldur's Gate trzy. Witamy w kolejnym odcinku podcastu Pad Padł. Dzisiaj pogadamy sobie o Baldurku, czyli jednej z najlepszych gier, w jaką grałam, ale niekoniecznie bez wad. I o tym też sobie właśnie dzisiaj pogadamy. Podcast prowadzę ja, Gabi Gabona Gabriela Zubek, Woźny oraz
Bartek Sobol Sobolewski.
Sobolewski. Tak. A naszym gościem dzisiaj jest Grzesiek Wątroba z kanału Okiem Deva.
Witam wszystkich serdecznie.
Um, miałam mieć jeszcze rogi, ale mi je hehe Mizora upierdoliła, za przeproszeniem, a tak naprawdę to po prostu klej puścił. <laughs> O, um, jak patrzę na właśnie zachowania Lariana i to, jak fajnie szybko produkują patche, dlatego, że mają właśnie to studio e, czynne, jakby to tak ująć, dwadzieścia cztery godziny na dobę po prostu mają studia w różnych tych regionach i sferach czasowych, że po prostu e, dostarczają bardzo szybko e, te rzeczy i stosują się do feedbacku graczy. I jak patrzę na inne praktyki, że, że kurde, tutaj to działa, tak? Tutaj to działa, słucha się graczy, słucha się feedbacku i po prostu gracze szaleją za tą grą. Nawet jeżeli są jakieś bugi, są jakieś rzeczy, które mogą przeszkadzać minimalnie w rozgrywce, to oni właśnie słuchają graczy i są prograczcy? Jak to powiedzieć?
Tak, są prospołecznościowi, jeżeli chodzi o graczy, ale to jest, to jest jedno, jasne, i to jest jakby bazówka tego, że jeżeli startuje się z grą, zwłaszcza w Early Accessie, no to trzeba słuchać tej społeczności, trzeba ją zbudować, trzeba zbudować pewne zaufanie wśród graczy do dewelopera.
Progracze?
Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, że na przykład zbudowanie studia, które pracuje, które ma tam sześć czy osiem oddziałów i jest praktycznie w każdej strefie czasowej co, co pół zmiany, że tak powiem, dzięki czemu mają po, po, pokrycie całodobowe tego, co się dzieje. To jest na przykład inwestycja, która y, tam sięga ponad pół miliarda dolarów, więc y, tak naprawdę no, nie każdego stać na to. Poza tym y, no, sam Larian jest dofinansowany, o ile dobrze pamiętam, w trzydziestu procentach przez Tencenta, nie bez powodu właśnie.
Tak, ale ma, oni mają ten udział tak jakby przywilejo, uprzywilejowany, tak, że oni mają ten udział, ale nie mają wpływu na realne decyzje Lariana.
Ale, ale i tak by nie mieli, bo to jest też brak zrozumienia, wydaje mi się, mając trzydzieści procent w studiu, jakimkolwiek, czy w spółce akcyjnej, nie ma się decyzji. Można mieć ewentualnie, tak jak w przypadku akurat na przykład Techlandu, Tencent ma sześćdziesiąt siedem procent udziałów i oni mają pełną decyzyjność. Jeżeli, jeżeli by chcieli, to mogliby w zasadzie marchewkę na przykład zwolnić, tak? A e, znaczy to jest bardzo da- daleko idący przykład. Jakby chodzi mi o to, że mogą sobie dzielić i rządzić jak chcą. Natomiast w przypadku, gdy mają poniżej połowy, no nie bez powodu na przykład, gdy chcieli zainwestować w Epica, to Tim Sweeney powiedział nie, jego jest zawsze pięćdziesiąt jeden procent i koniec, dlatego, bo jego zawsze będzie ta ostateczna decyzja i nic im do tego. No a w przypadku akurat Lariana, o ile dobrze pamiętam, to oni tak bardzo zaufali temu zespołowi, że faktycznie ta inwestycja jest bez, bez głosów, bo można mieć udziały w firmie czy, czy akcje bez prawa do głosowania i być może to, to jest właśnie na tych zasadach. Wciąż nawet jeżeli by mia- mieli prawo do głosowania, to i tak by nic nie zdziałali, więc siłą rzeczy tutaj Tencent po prostu dawał pieniądze jako czysta inwestycja, ale tak Tencent robi w większości przypadków, kiedy inwestuje mniej niż połowę środków.
Całkiem w sumie sensowna taktyka.
Tak, bo mają poinwestowane w ponad sto różnych firm na świecie, więc
No to wszędzie mają swoje, wiesz, wici.
macki.
A tak, ale zobacz, dzięki temu macki, znowu macki.
Jak i Litidzi.
<laughs> Iliti.
Ale dzięki temu zauważcie, że Larian może się w pełni skupić na Baldurze, nie tłumacząc się tam jakimś ekonomistą. Ekonomistą, przepraszam.
To znaczy, to też nie do końca tak działa, bo pracując dla Tencenta trzeba składać raporty i wyrabiać się z pewnymi słupkami po to, żeby wiedzieli, że inwestycja im się zwróci, więc to, to nie jest takie proste też. To nie jest danina, tylko to jest inwestycja.
No ale chodzi o to, że wiesz, że, że nie ma tego, wiesz, że zapłaćcie nam, zapłaćcie nam, no bo oni wiedzą, że Larian zapłaci, jak będzie robił co trzeba.
Money.
Wiadomo.
A robi to świetnie.
Zgadza się.
Właśnie, co do inwestowania w Baldura. Wiadomo, że Baldur's Gate trzy jest świetnym tytułem i nie bez powodu dostało goty, pomimo całkiem konkretnej konkurencji, chociaż wiadomo było, kto wygra, przynajmniej z mojej strony. Ja, ja, ja po prostu jak zagrałam w Baldura, to no wiadomo, mamy już zwycięzcę.
Że to jest to.
I właśnie Swen Vincke, który zapowiedział, że już nie będzie robił kolejnych części, będzie sprawdzał inne rejony tematyczne growe. Co o tym myślisz? O braku kontynuacji Baldura trójki i o poszukiwaniu przez Wizardsów, Hasbro, innych studiów do kontynuacji?
No niech próbują. <laughs> Znaczy jak dla mnie to Larian czegokolwiek się nie złapie, no to wątpię, żeby aż tak bardzo odbiegali od tematyki, którą sobie wypracowali, więc dalej to będzie pewnie izometryczny R P G z iloma tam dodatkami, tylko będą ewoluowali te narzędzia, które mają. Na pewno skupią się na narracjach, bo mają świetny team writerów, więc czegokolwiek by się nie złapali, jakiejkolwiek tematyki, to będzie to dalej właśnie mocno narracyjna, rozbudowana historia, będzie pewnie jakiś element taktyczny tam, będzie jakiś rozbudowany system postaci, bo to inaczej tak naprawdę od swoją pracę by wywalili do kosza, ale stawiam z racji tego, że oni produkują teraz dwa projekty na raz, to część rzeczy przeleją na jeden z projektów, a być może będą eksperymentowali z tym drugim. Siłą rzeczy myślę, że bardzo dobrze, że Larian chce testować swoje możliwości w innych w innych obszarach, a Tak naprawdę brzemię tej oso- te, tego zespołu, który przejmie i będzie robił czwartych Baldurów, no to to będzie poprzeczka naprawdę bardzo ciężka do, do podskoczenia.
Brzemię, no. Bardzo wysoka.
Tak.
Skoro Baldur's Gate zdobył właśnie goty zeszłoroczne, to gra jest świetnie napisana, ale to nie jest gra bez wad. Grzesiek, na jakie wady się natknąłeś podczas rozgrywki?
Ale chodzi wam o, pod kątem designu czy techniczne?
Wszystko. I błędy, i luki w historii. Wszystkie jakieś dziwne sytuacje.
Mnie najbardziej rozwalało, jak nagle mi się rozwala U I, albo mam opcję dialogową, powiedzmy zrobiłam sobie już jakiś progres w grze i nie zapisałam, mam tę opcję dialogową i nagle nie ma filmiku, nie ma kości, po prostu stoi sobie moja postać, tak? Albo mam dialog i jest tylko jedynka, przy czym muszę wczytywać praktycznie całość. Albo zdarzały się sytuacje, gdzie się na przykład wykrzeczyło całe U I, nawet to takie menu głównego. Z jakimi ty się spotkałeś błędami w Baldurze?
Czekaj jeszcze. Gabi, powiedz mi, czy to był poziom Cyberpunka, czy gorzej, lepiej?
Oj nie, Cyberpunka to nie, chociaż czasami tak, były zbugowane animacje, kiedy próbowałeś kogoś e, zaatakować, a postać nic nie robiła, tylko robiła jakieś dziwne, nie wiem, wygibasy akrobatyczne. Ale no nie, to uważam, że to nie był poziom Cyberpunka, chociaż teraz Cyberpunk to...
Nie było, <laughs> nie było aż tak źle, okej.
Teraz Cyberpunk jest bardzo ładnie połatany.
Teraz jest piękny, tak, ale na początku
Tak, w końcu y, gra osiągnęła status taki, jaki sami deweloperzy chcieli. Natomiast no, jeżeli chodzi o Baldur's Gate'a, no to w pierwszej kolejności trzeba mieć na uwadze to, że ten system w dużej mierze jest bardzo rozproszony architektonicznie ze względu na to, że jest dużo pojedynczych podsystemów i tym samym synchronizacja między nimi czasami może powodować dziwne cuda typu niedoładowywanie się danych, koślawe animacje, animacje, które na przykład szkielet jest animowany nie na tej postaci, co trzeba, em, nogi chodzą osobno, ciało osobno i się mesz rozciąga, e, źle przeprowadzane jest skalowanie.
No, to też.
No to są, to jest masa rzeczy, które się tam gdzieś zdarza, ale szczerze powiedziawszy mi się zdarzało sporadycznie. Natomiast faktem jest, że ten hura optymizm graczy mnie bardzo zdziwił, bo mówili, że no gra bez wad, gra bez wad, a jednocześnie twórcy od samego początku wypuścili kilkanaście mniejszych i większych łatek, które sumowały się na kilkadziesiąt tysięcy drobnych bugów, więc tym, tym samym mówienie gra bez wad trzydzieści tysięcy łatek, tak?
O!
trzydzieści tysięcy bugów, tak?
Wa- właśnie tak, where wady, no są wady,
Są.
wady, a błędy, nie?
nie?
Znaczy, no, to już...
<laughs> Tak. Były patche, które naprawiały, ale też krzaczały rzeczy.
Oczywiście.
Przecież był ten patch, który rozwalał save'y na przykład.
Tak. No, no właśnie, to, no ale w momencie, kiedy dodaje się na przykład nowy element do zapisania, a wypuści się łatkę za szybko albo nie dotestuje się każdej sytuacji, no to może się okazać, że faktycznie na przykład nadpisujemy czy, czy rozwalamy komuś save'y przez to. To no, jest kolejny z tych problemów, który gdzieś się tam zdarza, a jeżeli nie ma się do końca elastycznej struktury zapisu danych, no to takie cuda po prostu wychodzą. Ja nie straciłem nigdy żadnego save'a, co ciekawe, nawet kiedy grałem w Early Access i Early Early Access, bo miałem chwilę dostępu jeszcze tak wcześniej, powiedzmy, to w istocie akurat mi się trafiło, że miałem cały czas stabilnie, jeżeli chodzi o save'y. Ale animacje to mi się sypały po prostu jak złoto, zwłaszcza jak miałem nietypowe kombinacje sprzętowe, bo testowałem na różnych sprzętach Baldury, tylko że no właśnie wszystko głównie przed premierą. Ale patrząc na to, ile się napoprawiali twórcy, no to do dzisiaj dalej można spotkać właśnie problemy poziomu właśnie załamanych animacji, złego doczytywania danych, można właśnie mieć niezaładowane scenki. Jeżeli chodzi o same problemy, natomiast już wychodząc z technicznych, te designerskie, no to e, i tak cały system jest oparty na tym, tej piątej edycji D and D. E, o, słyszę znowu wiercenie.
Tak.
No tak. <laughs> Widzisz, ty też masz problemy techniczne, Bartek, też właśnie.
Tak.
Twoja gra jest bez wad, nie, z wadami.
E, no ale tutaj na przykład też, jeżeli chodzi o, o przeniesienie D and D nawet na wersję komputerową, to żeby dawać graczom odpowiednią swobodę, a jednocześnie, żeby zachować jakiś balans, no to nie mając, grając R P G, nie mając mistrza gry trochę, to nie jest takie proste, bo w momencie, kiedy w momencie, kiedy mamy jakiś system D and D, możemy mieć przygotowane czy stworzone postacie, które są naprawdę przepakowane i tak naprawdę moglibyśmy raz stworzoną postacią przejechać wszystko do końca rozgrywki, tak? Ale
Ej, co do postaci, to tutaj jeszcze cię tylko tak zapytam, czy zauważyłeś, że w Baldurze Trójce nie jesteś w stanie uformować samej złej drużyny, ale bazowo złej. Masz tylko Mintarę, ponieważ opcjonalnie zły może być, Ast- no Astarion zaczyna jako zły, ale może być dobry, możesz go zmienić, tak? Tak samo Shadowheart, która się waha, ale samej bazowej złej drużyny nie jesteś w stanie zrobić.
no to, bo zaburzyłoby prawdopodobnie sens gry. E, I, i to są, bo, znaczy to można by było, podejrzewam, bez problemu dać taką opcję graczom, tylko że prawdopodobnie twórcy musieliby przewidzieć więcej scenariuszy, kiedy się zakończy gra szybciej.
Dlaczego?
Bo to raczej o to chodzi, że trzeba by było dołożyć do kolejne złe zakończenia, powiedzmy. Zresztą i tak twórcy dołożyli więcej zakończeń w ostatnich łatkach. To też trzeba wziąć na to pod uwagę.
No, dla Karlach chyba, nie? Karlach też podrasowali zakończenie.
Tak, ale to nie jest w ogóle proste zrobić coś takiego i żeby gracze byli zadowoleni, bo chcę przytoczyć na przykład kwestię Two Worldsów, jedynki albo dwójki, gdzie jedną z opcji, którą można było zrobić, to na samym początku, chyba w szóstej minucie gry, główny zły wjeżdżał do miasta. Można było złapać za kuszę, strzelić mu w łeb i zakończyć tym samym grę. Gracze byli oburzeni.
<laughs> Easy peasy.
Gracze byli oburzeni, zhejtowali tą grę wtedy.
Więc kiedy, kiedy twórcy daliby więcej właśnie złych opcji, które mogą się dziwnie skończyć, niektórzy po prostu byliby właśnie wkurzeni, bo stwierdziliby, a przeszedłem grę w dwie godziny i tak naprawdę pieniądze wywalono w błoto gówno. No i, i tyle. Ale to nie, zadow- nie dogodzisz.
Ale widzisz, nie zadowolisz, nie? Nie, nie zaspokoisz, nie dogodzisz, nie?
No dlatego, dlatego, dlatego no musieli pójść tutaj na jakieś kompromisy. Zresztą no właśnie w nawet w momencie, kiedy tworzy się postacie przecież w er pe gach, gdzie ja akurat bardzo mało grałem w papierowe er pe gie, ale pamiętałem, że nawet jak się wylosowało jakiś set albo wybrało się postać, która wydawałaby się bardzo, bardzo przepakowana, no to wtedy Dungeon Master dokłada do tego, mistrz gry do, dokłada do tego ze dwie historie, że macie rangera, który nigdy nie chybi, ale nie ma jednego oka albo coś takiego.
Zrozumiałem. No.
I w tym momencie sobie balansujemy tą grę na, na bieżąco. Grając w grę wideo, musimy mieć ją zawsze zbalansowaną na tyle, na ile się da. Więc tym samym pe- pewne ustępstwa musiały być tutaj popełnione i tego efektami są pewne ograniczenia właśnie w systemach.
No ale i tak Baldur ma, Baldur ma mocno rozbudowane te systemy, bo tych mechanik, zaklęć, yy, cantripów ma mnóstwo przecież.
Tak. Tak, zdecydowanie. No ale to jeszcze one są emergentne, do tego trzeba by właśnie tutaj nawiązać, że wiele z tych jakby i czarów, i ataków, i działań ma pewne czynności w świecie, które mogą być połączone z innymi i dać nowy efekt. I to nie jest z góry ustalone systemowo, tylko po prostu możemy właśnie, nie wiem, wylać olej i możemy się na nim poślizgnąć, ale możemy go zapalić, tak? No,
Tak! Beczki!
beczki.
Uwielbiam motyw beczek! Tak, w ogóle to jest bardzo przemyślane, że nie możemy nabyć więcej leveli niż dwunasty, bo naprawdę mega dzikie się rzeczy dzieją po dwunastym levelu. No bo wiadomo, że Baldur jest bazowany na D N D-kach piątej edycji i bardzo mi się podoba to, jak uprościli niektóre mechaniki, żeby ładnie właśnie zagrały w grze. No i w sumie to było bardzo mądre, że oni nie poszli dalej niż dwunasty level, bo tam naprawdę posrane rzeczy się później zaczynają dziać. W sensie możliwości się mega otwierają, takie, nad którymi trudno zapanować.
Mhm.
No tak.
Ale chciałam jeszcze powiedzieć odnośnie tego pro community, że uwielbiam community baldurowe i to, jak na przykład produkują mody. Jest mnóstwo modów do Baldura. Ludzie się tym mega bawią.
Oczywiście, zawsze. To jest, oczywiście nie ma też co ukrywać, że pierwszymi modami to jest zmienianie skórek w określony sposób, natomiast natomiast no, to podejście, że nie, nie blokuje się, nie powstrzymuje się graczy przed modowaniem gry, w przeciwieństwie do Capcomu na przykład, no to to jest taka postawa, dzięki której ludzie chcą pozostać przy grze dalej, bo mogą się bawić, mogą e,
Tak. Tak.
Zmieniać.
zmieniać grę pod, pod właśnie swoje upodobania, e, chcą zostać przy niej. E, no to jest też duża siła gier Bethesdy, e, że, że jednak mają to rozbudowane community na lata, no i taka postawa raczej tutaj w ich przypadku też się nie zmieni, bo po co, skoro to im tylko napędza kolejnych klientów.
Ale zauważ, że wiele studiów idzie teraz w tym kierunku, chociażby Redzi, C D Projekt Red, który też planuje wypuścić, albo już wypuścił nawet.
Tak po latach wypuścił edytor, tak. Już, znaczy w dwudziestego, o jest, dwudziestego pierwszego albo dwudziestego siódmego maja wyjdzie tam iteracja na Steama tego edytora.
Yy... Tak, dokładnie.
E, Grzesiek, dlaczego Capcom jest tak e, źle nastawiony do modów od graczy?
Bo oni twierdzą, że modowanie, modowanie gier jest na równi z piraceniem albo z cheatami w grze. Twierdzą, że modyfikacja ich gier zazwyczaj sprowadza się do um, erotyzacji postaci, a to źle godzi w imię firmy. Tam zarząd jest bardzo konserwatywny, więc y, chcą blokować wszelakie modyfikacje.
A w Baldurze możesz posunąć niedźwiedzia, więc mi to obojętne.
Tak, dokładnie.
<laughs> A raczej
Tak jest.
Jakby ciężko, ciężko tu, jak tutaj tak zestawem w Capcomie, do, dokładamy po prostu laski ganiające w bieliźnie albo po, powiększające to, na czym się siedzi, albo czym oddycha versus ruchanie niedźwiedzia.
odwrotnie, to niedźwiedź potknie ciebie. No.
Okej, dobra.
Nie no, ruchanie się. <laughs> Ale swoją drogą zajebisty chwyt marketingowy. Naprawdę, świetne to było.
Jezu, ale ty, z tym to polecieli dobrze, także... No ale...
No, na, na pełnej pompie, to, to przyznam.
Ale to jest ta kwestia community, któremu się to podoba.
Ludzie sami, tak. Najlepiej, ludzie sami na, na to pozwolili w trakcie prezentacji, bo zauważcie, że tam e, zasugerowali, że można to zrobić i ludzie głosowali na to, żeby to zrobić. Także no, widać, jakie ludzie mają upodobania.
Ale są słowni.
Furasy są wszędzie.
Są słowni!
To jest zboczuszki, zboczuszki.
No. Nie no, um, muszę przyznać, że to mnie totalnie zaskoczyło, ale ile memów powstało. Ja w ogóle co do memów i takich ciekawych rzeczy, e, uwielbiam aktora głosowego Astariona i pamiętam, jak kiedyś ktoś mu dał takiego e, taska, żeby zrobił e, gęś Astariona i on mówił na przykład coś tam honk. Ja akurat mam dzisiaj tematycznie e, Gustariona, którego sobie wcinam. Bardzo dobre Gustariony, naprawdę bardzo dobre. <laughs> Ale to, jakie, jakie ta gra ma wpływ na graczy, to jest no... Nigdy nie spotkałam się, żeby gra miała aż taki wpływ na community.
Spójrz na siebie. Aż cała czerwona jesteś.
O kurwa, faktycznie.
E, ale no, jeżeli tak, Neil Newbon jako Astarion jest absolutnie fenomenalny.
<laughs> Nie, to za dużo Solarium. Za dużo Avernusu. Tak.
To jest jeden z lepszych aktorów głosowych, wydaje mi się. Ben Starr też, ale to, to z innej gry oczywiście, bo to chodzi o, mi o Finala szesnastego, też, też właśnie.
No. O, Final szesnastka też świetne.
No i przynajmniej pojawia się ktoś inny niż Troy Baker. Ja lubię tego chłopa, ale naprawdę już to jest tak jak Jarosław Babarek u nas, po prostu ile można, no.
Wie, wiem, o co chodzi.
No, to, to jest dobre, ale chcemy coś nowego. No.
Dokładnie tak.
Jak w prawdziwym papierowym R P G u masz ruchy turowe. Dla mnie, szczerze powiedziawszy, gry turowe na komputerze nie przemawiały, bo ja wolę mieć jakąś żwawszą tą akcję, ale jak sobie pooglądałem gameplaye, próbowałem grać w Baldura, to to było nawet przyjemne. To było takie właśnie wsiąknięcie w takie papierowe R P G dla mnie też trochę.
I nawet jeśli nie ma tej aktywnej pauzy, co też e, zastanawiałam się, dlaczego, dlaczego tego nie ma, to i tak rozgrywka jest całkiem przyjemna, jeśli chodzi o podejście strategiczne.
Mhm.
Chociaż zastanawiam się, Grzesiek, jak myślisz, dlaczego według ciebie nie została użyta aktywna pauza jak z poprzednich Baldurów?
Dlatego, bo Larian miał system z Divinity Original Sin dwa i musieliby napisać cały nowy system do aktywnej pauzy.
Skoro o bugach mowa, to wróćmy do Baldura.
No ten częsty bug, gdzie ci się kompanion włazi pod teksturę i jak ci umrze, no to już jest problem, później go wskrzesić trzeba grę od nowa ładować. No ja w ogóle miałam jeden upierdliwy bug z Mintarą, że nawet jak ją e, K O unieprzytop... nie wiem, jak to powiedzieć, knocked out, um, unieprzytomnić? E, jak ją unieprzytomniłam, e, to nawet obezwładni...
Unieprzytomnił?
ogłuszyć, tak, tak. Nawet jak ją ogłuszyłam i nawet jak jej zabrałam cały szpej i w ogóle, to nie spotkałam jej później w Moonrise Towers.
Obezwładnił? Ogłuszył, ogłuszył.
Tak jakby wykonywałam to, co było polecane, żeby, żeby móc ją mieć w teamie, bo nie chciałam tam wybijać tieflingów. Um, chociaż druidów korciło, bo e, troszkę... Mm,
Są pałami, tak?
albo w dzika. E, nie, bo jest tam motyw z...
Ale druid się zmienia w niedźwiedzia, to pomyśl, czy bardziej go zabijać.
Tak, <laughs> jest tam motyw bodajże z dzikiem, gdzie jak mamy rozmawianie ze zwierzętami, jak z nim zagadamy, to mówi, że czeka na Halsina, bo on mi op- op- tak jakby obiecał mu drugą połówkę, no nie, to do spółkowania i takie tam.
W guźca.
Ale nie no, właśnie takie bugi pod tym kątem troszeczkę mogły irytować, bo na przykład chciałabym mieć Mintarę w drużynie, a nie mogłam jej mieć. Oczywiście zrobię kolejny run, to, to that goes without saying, tylko to są takie drobne rzeczy, o, które troszeczkę wkurzają.
No, a czasami fa- faktycznie, powiedzmy, niektóre przełączniki, że tak powiem, nie przestawią się należycie, bo wystarczy, że no właśnie, postać przeleci ci przez mesza gry i nie zaliczy się jakiś tam określony stan.
No.
A że te wszystkie stany w dużej mierze są robione na ym, takich trochę niezależnych podsystemach, które muszą się ze sobą synchronizować, no to jest też pewne, pewna zwiększona szansa na błądy niż przy klasycznych y, growych systemach er pe gie owych, więc tym samym, no, Będą takie kiszki. Ale w papierowym R P G u też mistrz gry może o czymś zapomnieć i tym samym, wiesz, masz te uczucie realizmu, trochę takiego, tak, symulacji D and D, ha, ha, ha.
Prowadziłam kilka sesji, to to jest, ma się plan, ale ni chuja, za przeproszeniem. I tak zawsze będzie ta improwiza- improwizacja, zostanie to dziesięć procent trzonu planu, a wszystko to jest impro. Wszystko impro. I to też jest piękne w Baldurze.
No i to jest w tym piękne.
Tak.